Manchester City zmiażdżyło Real Madryt 4-0 i melduje się w finale Ligi Mistrzów. Czy City zagrało tak dobrze, czy też Real tak słabo? Czy jest obecnie jakakolwiek drużyna, która jest w stanie zatrzymać tak rozpędzoną maszynę Pepa Guardioli? Na początek zajmiemy się tematem tego meczu, ale zostań ze mną jeszcze do końca tego odcinka, to dowiesz się o jeszcze kilku ciekawych newsach. Pogadamy jeszcze o spięciu na linii Haaland-Szymon Marciniak. Jakie oceny otrzymał Polak? Finał Ligi Mistrzów może zostać opóźniony, ponieważ będzie w nim Intercity. W drugim półfinale Inter wygrywa 1-0 z Milanem i będzie musiało wspiąć się na wyżyny, aby pokonać Manchester City. Czy mają jakiekolwiek szanse w tym starciu? Mateusz Dróżdż, prezes Widzewa, został odwołany przez Radę Nadzorczą klubu. Polska drużyna młodzieżowa do lat 17 gromi w pierwszym meczu 5-1. Dodatkowo mam dla Ciebie jeszcze kilka informacji transferowych i kilka ciekawostek piłkarskich, które warto wiedzieć, aby pochwalić się nimi wśród znajomych. Ja nazywam się Damian Czyżak, to jest kanał Futbolownia. Zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Jeżeli możesz, zostaw też łapkę w górę i komentarz. Zaczynamy odcinek. Ekipa Pepa Guardioli wykazała się niesamowitą mądrością i wyeliminowali najmocniejsze punkty ekipy z Madrytu. W tym meczu Real nie był w stanie pozwolić sobie na żaden ruch. Odcięty od podań był Karim Benzema, środek pola nie funkcjonował jak trzeba. Niewiele mógł zrobić Kroos, a Modric nie był w stanie rozwinąć skrzydeł. Dzięki umiejętnemu rozmontowaniu obrony i pressingowi obrona Realu często się gubiła, zwłaszcza problemy miał Camavinga. Kibice Realu zapewne dawno nie widzieli swojej drużyny aż tak bezradnej. Kto by przypuszczał, że drużyna, która w ostatniej dekadzie zdobyła 5 razy Puchar Ligi Mistrzów, okaże się aż tak bezsilna wobec ataków Anglików. W pewnym momencie City miało posiadanie piłki na poziomie około 80%. To jest akurat coś, czym charakteryzują się drużyny Guardioli, ale nie zawsze przekładało się to na wynik. Tym razem było inaczej. City rozbiło wręcz Real aż 4-0 i nie dało im żadnych argumentów do podjęcia rękawic. Dla Los Blancos to była jedna z najwyższych porażek w historii występów w Lidze Mistrzów. Ostatni raz przegrali w 2009 roku też 4-0 z Liverpoolem. Niektóre media pokusiły się nawet o stwierdzenie, że był to idealny mecz w wykonaniu angielskiej drużyny. Gdyby ktoś chciał sprawdzić sam wynik i strzelców bramek wczorajszego meczu, to pewnie przy takim rezultacie oczekiwałby co najmniej jednej bramki Haalanda. O dziwo Norweg w tym meczu żadnego gola nie strzelił. Ale to wcale nie przeszkodziło The Citizens, aby odnieść okazałe zwycięstwo. Dubletem popisał się Bernardo Silva, a po strzale Akanjiego piłkę do własnej bramki skierował Militao. Ostatnią bramkę strzelił Argentyńczyk Julian Alvarez. Ten ostatni może się okazać, że do złotego medalu Mistrzostw Świata dołoży złoty medal Ligi Mistrzów. A jeszcze trzeba pamiętać, że City zaraz może zostać mistrzem Anglii i zdobyć Puchar Anglii. Ten sezon okazuje się piłkarską dominacją drużyny z niebieskiej części Manchesteru. Drużyna z Madrytu w tym sezonie może pocieszyć się jedynie ostatnio zdobytym Pucharem Króla, Superpucharem Europy oraz wygraną w klubowych Mistrzostwach Świata.
Zakładam jednak, że dla tego klubu i kibiców to marna nagroda pocieszenia. Od razu rozgorzała również dyskusja na temat ewentualnego rozstania z Carlo Ancelottim. Trener ma ważny kontrakt na następny sezon i raczej nie zapowiada się, aby tutaj doszło ostatecznie do zmiany. Manchester City pokazał najwyższy piłkarski poziom, ale również wysoki poziom utrzymał polski sędzia Szymon Marciniak, który zebrał bardzo wysokie noty za to spotkanie. Już w 6. minucie pokazał, kto jest szefem na boisku i nie dał sobie wejść na głowę gwieździe angielskiej drużyny Haalandowi. Ten tuż po faulu Silwy na Kroosie wystartował do niego z pretensjami. Nieoficjalnie jedna z osób będąca blisko boiska słyszała, aby napastnik obraził Marciniaka, na co ten odpowiedział: powtórz to jeszcze raz, a wyrzucę cię z boiska. Reakcja arbitra była bardzo mocna i stanowcza, dzięki czemu szybko spacyfikował zapędy superstrzelca i ten pokornie szybko się oddalił. Marciniak za to spotkanie jest chwalony od prawa do lewa i jego sędziowanie ocenia się jako wzorowe. Jedyne, czego można żałować, że jednak Polak nie dostanie w tym roku upragnionego finału Ligi Mistrzów. Nie można zapomnieć o drugiej drużynie, która zmierzy się z Manchesterem City w finale. Półfinałowy rewanż ekip z Mediolanu nie przyniósł żadnych niespodziewanych zwrotów akcji, dzięki czemu to Inter zagra 10 czerwca w Stambule. Drużyna Nerazzurrich 13 lat temu triumfowała w finale Ligi Mistrzów. Później drużyna miała swoje problemy i ciężko jej było zbliżyć się do tego osiągnięcia ponownie. Wreszcie jednak nastał czas odrodzenia ekipy z Mediolanu i staną przed szansą wywalczenia najwyższego klubowego pucharu w Europie. Przed tym meczem jednak dowieźli zwycięstwo z lokalnym rywalem do końca, powiększając przewagę rankową w dwumeczu do 3 goli. Inter pokonał 1-0 Milan po golu Lautaro Martineza. Po tym, co zobaczyliśmy w Manchesterze, wiele osób może z góry skazywać na pożarcie drużynę z Mediolanu. I nie można się temu dziwić. Naprawdę ciężkie zadanie czeka włoską drużynę w finale. Wstrzymałbym się ostatecznie z stawianiem wszystkich oszczędności na gładką wygraną City w tym meczu. Włoskie drużyny słyną z tego, że potrafią wybić z rytmu niejednego trudnego przeciwnika. Tym bardziej, że takie pojedyncze mecze jak finał Ligi Mistrzów rządzą się swoimi prawami i często decyduje o nich dyspozycja dnia danej drużyny. Należy wziąć pod uwagę, że City ma przed sobą jeszcze walkę o pierwsze miejsce w lidze i pojedynek w Pucharze Anglii. Sukces w tych rozgrywkach może ich napędzić, ale równie dobrze zabrać sporo siły. Inter również czeka finał Pucharu Włoch, ale w lidze już nie mają większego stresu. Środowy wieczór okazał się bardzo gorący w Łodzi. Rada Nadzorcza Widzewa postanowiła odwołać ze stanowiska prezesa klubu Mateusza Dróżdża. Były już prezes wydał swoje oświadczenie w środę wieczorem, a w czwartek rano mogliśmy przeczytać oświadczenie Rady Nadzorczej. Dróżdż nie chce komentować decyzji Rady, dziękuję w oświadczeniu kibicom, współpracownikom i piłkarzom. Rada Nadzorcza komunikuje, że decyzja została podjęta po ocenie kluczowych założeń, które miały zostać zrealizowane. Uznano, że jest to odpowiedni moment na wprowadzenie zmian w strukturze klubu. Do 24 maja ma zostać zwołana konferencja prasowa z udziałem większościowego udziałowca Tomasza Stamirowskiego.
Obecnie funkcję prezesa przejął wiceprezes Michał Ryc. Mówi się, że mogą to być nie jedyne zmiany w strukturach klubu. Wewnętrzne tarcia na pewno też przyczyniły się do tej decyzji, zwłaszcza gdy weźmiemy pod uwagę, że z decyzją nie czekano nawet do zakończenia sezonu. W Widzewie od wielu lat toczą się mniejsze bądź większe konflikty. Ostatni czas można było uznać jednak za sukces, bo Widzew zaliczył awans do Ekstraklasy, a dodatkowo pierwsza runda wypadła zaskakująco dobrze. RTS zajmował po połowie rundy piąte miejsce, a w pewnym momencie był nawet na trzecim miejscu w tabeli. Ostatecznie runda wiosenna wypadła już dużo słabiej, ale klub zapewnił sobie utrzymanie w Ekstraklasie. Reprezentacja Polski do lat 17 rozgrywa turniej Mistrzostw Europy na Węgrzech. Trafili do grupy z gospodarzami Węgrami, Irlandią oraz Walią. W pierwszym meczu zmierzyli się właśnie z Irlandczykami i świetnie sobie poradzili, gromiąc wyspiarzy aż 5-1. Czekamy teraz na kolejne mecze i trzymamy kciuki za ekipę trenera Marcina Włodarskiego. Teraz garść informacji transferowych i ciekawostek. Z Arsenalu po zakończeniu sezonu odejdzie Granit Xhaka. Rafael Leao podpisze nowy kontrakt z Milanem. Trwają rozmowy nad pozostaniem w Bayernie Sadio Mané. FIFA zaprezentowała logo Mistrzostw Świata w 2026 roku, które będą rozegrane w USA, Kanadzie i Meksyku. Prosto z Japonii przylatuje wierny kibic Wisły Płock. Japończyk przyleci specjalnie na spotkanie przeciwko Rakowowi Częstochowa. Tajemnicza maść na koszulkach piłkarzy Realu Madryt. 20 lat temu patent ten stosował francuski piłkarz Patrick Vieira. Okazuje się, że jest to znana maść Vick Vaporub, która służy udrażnianiu dróg oddechowych. Mentolową maścią piłkarze nacierali koszulkę na wysokości klatki piersiowej, dzięki czemu mogli później z niej skorzystać w trakcie meczu. Leonardo Bonucci, ostoja obrony Juventusu, obwieścił w wywiadzie, że w przyszłym roku zamierza zakończyć karierę. Ostatnio rozegrał jubileuszowy 500. mecz dla tego klubu. Drugi piłkarz Juventusu, Paul Pogba, który wracał po kontuzji na boisko, ponownie doznał urazu, który eliminuje go z gry do końca sezonu. Piłkarz trafił przed sezonem do Juventusu ponownie po wygaśnięciu kontraktu z Manchesterem United. Przez kontuzję nie zagrał na Mistrzostwach Świata w Katarze. A teraz, gdy już pierwszy raz wyszedł na boisko od pierwszych minut, znowu doznał poważnej kontuzji. Czy piłkarz będzie musiał pomyśleć o zakończeniu kariery?
Kapitan Lecha Poznań Mikael Ishak zmaga się z boreliozą i prawdopodobnie w tym sezonie już nie zagra. Łukasz Zwoliński zostanie piłkarzem Rakowa Częstochowa. Napastnik zwiąże się z mistrzem Polski trzyletnim kontraktem z opcją przedłużenia o rok.
Dziękuję za Twoją uwagę, mam nadzieję, że Ci się podobało. Przypominam o subskrypcji, zostaw również łapkę w górę, jeżeli możesz, napisz też jakiś komentarz. Oczywiście zachęcam też do obejrzenia innych materiałów, na przykład wywiadów. Trzymaj się, do zobaczenia, cześć.